Środa, 11 grudnia, godzina 12:07. Jasnowidz z Gdańska. Przeczucie. Będą smażyć pojedynczych żołnierzy od razu z satelity. Dla przestrachu, testu, pokazu. Wejdzie nowa technologia. To może nie wszystko, ale wiele zmieni. Postawi i powstanie wiele pytań. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Krótko i na temat, nie ma się co rozgadywać. Takie dziwne przeczucie ze środy 11 grudnia. Zobaczymy. Takie dziwne widzenie miał jasnowidz z Gdańska, przeczucie na początku właśnie grudnia tego roku. Najprawdopodobniej najpierw ujawni się to właśnie na Ukrainie. Nawet powiedziałbym, że będzie to gdzieś na wschód, może nawet nie na wschodniej, tylko centralno-wschodniej Ukrainie, czyli gdzieś na wschód od Kijowa, gdzieś wzdłuż tej rzeki największej, a potem być może na innych frontach, może Bliski Wschód, może gdzieś dalej. Ale takie dziwne przeczucie, takie dziwne widzenie właśnie miał jasnowidz z Gdańska. Czy tak będzie? Zobaczymy. Kiedy tak będzie? Usłyszymy zapewne w mediach. Wtedy faktycznie powstanie wiele nowych pytań, jeśli chodzi o pole walki i sposób prowadzenia wojny w XXI wieku. A jak na razie dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do wspierania kanału poprzez portal Buy Coffee. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kocham Was, buziaki, pa!